Dzień dobry Państwu, jesteśmy w zoo w Białymstoku. Białostockie Zoo Akcent jest za darmo. Zapraszamy wszystkich. I tu widzimy bociany, proszę. Bociany, które nie poleciały do ciepłych krajów, bo nie wiem, mają skrzydła połamane, czy tak. Mamy drugiego bociana. W każdym razie bardzo ładnie się prezentują, są bardzo uważne, stoją na jednych, na jednej nodze, na przykład ten stoi i patrzy, czy coś się rusza w, w trawie. Tak? One głównie na żaby polują i na różne inne ruszające się stworzonka. No i to są takie bardziej mądre ptaki. Nawet niektórzy używają bociana jako swoje godło, na przykład nasz zaprzyjaźniony partia o nazwie Związek Słowiański pana Rynkowskiego Włodzimierza. No to bocian w pełnej okazałości. Mamy dwa bociany, które polują, polują,
Медведи два. Два медведя.
polują
Пошли к медведям.
i wydziobują różne rzeczy. Z Białegostoku dla Mariusza, który nie chce wyjść z domku swojego małego w Wilanowie. Dla wielu, wielu przywiązanych do swoich siedzib ludzi takich jak Andrzej Pochylski. Pozdrawiamy Andrzej. O, zobaczmy tego bociana, sobie tutaj pióro głaszcze. Sama poezja w zwierzętach. O, zobaczcie. Pozdrawiam doktora Eugeniusza Sadeckiego. Zobaczymy jeszcze, jeszcze tutaj zwierzęta. Toaletę. To, toaletę swoich piór. No więc poezja. Cała przyjemność patrzenia na takie zachowania. Z Białegostoku jakiś kukurydzik oblatuje. Z Białegostoku mówił Adam Stanisław Czeszytka. Sława Wielkiej Polsce. Cześć.